Cześć, witajcie. Za sobą mam pierwszą noc na dziko pod namiotem w Maroko. I wybór miejscówki był tylko tym wynikiem, że wczoraj trafiłem na drogę R N osiem. Było już bardzo późno, ja szukałem jakiegoś pensjonatu, hotelu oraz też myślałem o spaniu na dziko, ale nie mogę znaleźć miejscówki, która byłaby na tyle odpowiednia. Kierując się dalej w stronę Fez drogą R N osiem, zjechałem w końcu w taką szutrową, ubitą. Ta droga jest chyba jeszcze remontowana i chyba kiedyś tu powstanie asfalt. Z tego co widziałem po drodze maszyny budowlane, to właśnie takie do tworzenia dróg, które stały wcześniej. Jest to droga też, która jest dość często uczęszczana, z tego co zauważyłem, bo kiedy wczoraj już nawet poszedłem spać, to kilka aut tędy przejeżdżało i tylko jeden zatrąbił. Zatrzymałem się tutaj i tak naprawdę dzisiaj odkrywam widoki, jakie tutaj mi towarzyszą, czyli góry, piękne góry. I przede wszystkim wyspałem się w końcu. Myślę, że zmiana śpiworu też do tego się przyczyniła, bo dotychczas, kiedy rano wstawałem, byłem zmarznięty, niewyspany, źle mi się spało. A teraz, kiedy zmieniłem śpiwór na puchowy, zupełnie inny komfort spania. Jest normalnie świetnie, czuję się dobrze, choć moje oczy może nie są wyspane, ale to zaraz zmienię dobrą kawką. Ale poza tym czuję się w pełni sił, gotowy na kolejną dawkę marokańskiej przygody. A dzisiejszym celem jest miasto Fez. Z racji, że mam do niego jakieś sto parę kilometrów, nie będę się teraz spieszył. E, przyjadę tam gdzieś na godzinę może czternastą, może wcześniej. Wcześniej jeszcze muszę poszukać przede wszystkim hotelu bądź pensjonatu, który będzie miał strzeżony parking, bo jednak obawiam się zostawiać motocykl, jeszcze nie mój, e, na takich ulicach, jak to było właśnie w Szafszowanie. Wolę tego nie powielać i wcześniej znaleźć jakiś może droższy pensjonat, ale przynajmniej żeby był parking strzeżony bądź jakiś garaż. Wszystko mam, to jedziemy.
Do miasta Fez miałem z punktu biwakowego niecałe sto pięćdziesiąt kilometrów, czyli około trzy godziny jazdy krętą górską drogą o oznaczeniu N osiem, która tak w ogóle okazała się być bardzo przyjemna, widokowa i kręta. Choć miejscami nawierzchnia jest na tyle uszkodzona, że trzeba się pilnować, zwłaszcza na zakrętach, gdy jest ciemno. Sami mogliście zobaczyć w poprzednim odcinku niebezpieczną sytuację z moim udziałem.
Jakaś wioska przede mną. Wszystko pozamykane. Szkoła. I jak kolorowo.
W Maroku jest wiele stacji paliw, zarówno międzynarodowych sieci, jak i lokalnych dostawców. Należą do nich takie firmy jak Shell, Total, Chevron i wiele innych. Te stacje można znaleźć w większych miastach, na autostradach i w innych strategicznych lokalizacjach. Cena paliwa w Maroku w kwietniu wahała się w tym przedziale, czyli za litr lekko ponad euro trzydzieści. Nie wszędzie karty płatnicze były przyjmowane, dlatego zapas gotówki to podstawa w tym kraju. Pod względem jakości paliwa, benzyna, którą tankowałem, nie wpływała negatywnie na pracę silnika, nawet w tak nowoczesnym motocyklu, więc jakościowo raczej spełniała odpowiednie normy.
Nie wiem, co to za miejsce, za drzewka, ale może tutaj choć trochę cienia będę miał, żeby zjeść. Ale sucho, gorąco. Uff, trzeba odetchnąć trochę. Do Fez zostało mi czterdzieści trzy kilometry.
Ale jest gorąco. Jest dwadzieścia pięć i pół stopnia, do tego lekki wiaterek, zero cienia, dopiero teraz jakiś cień znalazłem. A znalazłem ten cień po to, aby zjeść śniadanie. E, ciężko cokolwiek tutaj znaleźć w Maroko, kiedy jest Ramadan, bo wszystko jest nieczynne. Są jakieś sklepiki, ale z tego co widziałem, to właśnie jest woda. Przede wszystkim muszę się zatrzymać później i ją uzupełnić. Oraz napoje słodzone. Do jedzenia jedynie jakiś chleb, nic więcej. A że chleba nie jem, no to nie dla mnie takie jedzenie. Ale przejeżdżając przez maleńkie wioski, zatrzymałem się właśnie u, e, w takim punkcie przy domu, gdzie dzieci sprzedawały swojskie jajka. Pomyślałem, że to jest najlepszy pomysł na śniadanie, więc kupiłem pięć jajek. Jedno jajko wyszło dwa dirhamy. E, dwa dirhamy to jest, gdzieś tutaj się wyświetli, a ja zapłaciłem dziesięć za pięć sztuk. Swojskie jajka, więc dla mnie jak najbardziej najlepsza opcja. Ugotuję sobie je, bo nawet nie mam na, na czym je podsmażyć. Ogólnie jeśli będę w Fes, będę musiał zrobić jakieś większe zakupy, aby się przygotować lepiej na e, właśnie takie swoje jedzenie, robienie swojego jedzenia w trasie, bo no wygląda na to, że tak będę musiał robić częściej. A nie chcę też jakby swojego jedzenia liofilizatów wykorzystywać teraz, wolę je mieć po prostu na czarną godzinę.
Dlatego teraz jadąc drogą główną przez większość czasu nie było cienia. Naprawdę, już tak w którymś momencie myślałem, mówię, kurczę, może w słońcu się zatrzymam i zjem to śniadanie, ale nie, to tak średnio mi to pasowało, dlatego teraz dopiero zauważyłem jakieś takie, taki gaj drzewek, nie wiem co to są za drzewka, nie znam się, ale jest tutaj przyjemnie i obok jest główna droga. Oraz widoki, krajobraz zupełnie się teraz zmienił. Tam jak wcześniej byłem, gdzie nocowałem pod namiotem, były góry, było tak sucho, tutaj też jest sucho, ale już są takie bardziej pagórki.
Rozpierdzielają mnie samochody tutaj, jak one są załadowane, to jest masakra. Teraz podjedę bliżej, może się uda, tak żeby to kamera złapała. To jest po prostu kino. Nawet stanę, żeby to e, wam pokazać. Nawet nie wiem, co on wiezie dokładnie, ale chyba jakieś zboże. Wow. Masakra. dwadzieścia kilometrów do Fes. O. Hello.
Stop, stop, stop. This is Fes center.
No. No.
We have hotel.
He?
Hotel with garage, real.
Tak?
Good, yeah. Parking.
How much?
Cheap, cheap. We have money, Polska come to my hotel.
To...
Come to cheap. YouTube. YouTube. Good, YouTube.
W dużych turystycznych miastach, takich jak Fes, osób chcących nieść swoją pomoc jest wiele. Oczywiście warto pamiętać, że ta pomoc nie jest bezinteresowna, a w zamian będzie trzeba na pewno zostawić jakąś sumę pieniędzy Marokańczykowi. Ja akurat nie miałem zabukowanego hotelu w Fes. Moim planem było udać się jak najbliżej Mediny i tam poszukać czegoś na miejscu wraz z garażem na motocykl. Ale gdy trafił się ten gość, taki typowy naganiacz, który po części rozwiązywał moją zagwozdkę, to zdecydowałem się, że pojadę za nim.
Fez położony jest w północnym Maroku. Jest jednym z najważniejszych i najstarszych miast w kraju. Jego najbardziej charakterystyczną częścią jest Medina, czyli starówka, która została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Medina w Fezie jest jednym z najlepiej zachowanych zabytków architektury islamskiej na świecie. Znajdują się w niej wąskie, kręte uliczki. To w tym historycznym centrum miasta mieszkańcy i turyści mogą poczuć ducha Maroka sprzed wieków.
You're welcome.
Okay. But hey, boy, hey.
فليان ولا تمشيو بحالنا ولا ما قوم صاحبي قعدت دوزة
Salam.
قالوا شي واحد دوزة وشدها وانا تنعيط عادي بيت صغير كاين صافي.
Okay. Here I have hotel.
Where?
Here.
What is now?
I don't know, it's uh,
Oh, listen to me. This is Riyadh. Yeah.
but, uh, but, but, but Medina is here.
Ah, Medina is here. Medina is you are in center. Look, you are January, everything by foot.
So Cześć, melduję, że jestem w mieście Fez. Po przejechaniu dzisiaj około stu trzydziestu kilometrów dotarłem cały na miejsce. Ze znalezieniem noclegu problemu nie było. Tutaj każdy chce pomagać. Tylko wiadomo, każdy chce pomagać za pieniądze. E, był jeden gościu, który wskazał mi nocleg, mówi, że jest super z garażem i w najlepszym miejscu ma tutaj w mieście Fez. Okazało się, że to miejsce było w ogóle na drugim końcu tego miasta, z daleka od głównej Mediny, na której mi zależało. Miałem wcześniej znalezione też na aplikacji iOverlander e, miejscówkę, w której był garaż na motocykl. Nie miałem tylko hotelu i nagle pojawił się kolejny pomocny, życzliwy pan, który stwierdził, że ten hotel mi wskaże. Motocykl zostawiliśmy na takim ala parkingu, strzeżonym z kamerą, jak powiedział. I jakieś trzysta czterysta metrów w ciuchach motocyklowych, kasku i najpotrzebniejszą rzeczą, czyli tank bagiem, w którym miałem aparat i inne takie swoje wartościowe rzeczy. Poszliśmy w głąb właśnie tej Mediny. Mediny słyną z tego, że to są bardzo wąskie uliczki i tam nie można wjeżdżać motocyklem ani żadnym pojazdem z, z silnikiem spalinowym. E, jedyną taksówką są takie wózki, w których wożą rzeczy, bagaże.
Poszliśmy trzysta czterysta metrów, z czego no taka mała klitka, w której ledwo się mieściłem, powiedziałem, że nie. E, po pierwsze, chcę mieć garaż na motocykl. Od miasta Szafszawan, w którym przekonałem się na, o tym, że moto, jeśli motocykl stoi na ulicy, to nie jest do końca dobrze, zwłaszcza jeśli ten motocykl nie jest mój i znam jego wartość i nie chciałbym, żeby ktoś mi go gwiznął. To po pierwsze, teraz się nauczyłem, że jeśli mam faktycznie zatrzymywać się w miastach Maroko, koniecznie musi być garaż bądź jakieś podwórko, ale zamknięte. Dlatego to jest z pierwszych moich takich priorytetów, jeśli chodzi o Maroko. Dlatego też tutaj powiedziałem e, temu gościowi, który mi pomagał załatwiać hotel, że nie chcę zostawiać tak motocykla daleko, chcę hotel bliżej i mieć koniecznie garaż. Trochę to trwało, zanim coś ogarnął, ale udało mu się i o dziwo nie chciał za to pieniędzy. Znalazłem fajny pensjonat, hotel, nie wiem jak to nazwać, ogólnie jestem na tarasie jego i nagrywam tego vloga, ale zaraz pokażę wam ujęcia z tego miejsca, bo jest naprawdę piękne. Garaż udało też mi się z, jakby załatwić. trzy euro za jedną, za jeden dzień. To jest cena tego garażu. Jest to garaż podziemny i widziałem tam sporo motocykli zagranicznych turystów, między innymi z Niemiec, Hiszpanii i Portugalii. Więc myślę, że mój motocykl Tiger też jest w dobrym miejscu i raczej nikt nic mi z niego nie ukradnie, bo zostawiłem tam namiot, śpiwór, materac i torby G V na gmolach. Ale tam nie mam nic w sumie cennego. Za dwie noce w tym pensjonacie, w którym jestem, zapłaciłem osiemset osiemdziesiąt pięć dirhamów. Przeliczyłem sobie to później na złotówki, okazało się, że to jest trzysta trzydzieści parę złotych, ale warunki są naprawdę spoko. W tym mam też wliczone śniadanie oraz kawę i herbatę w ile po prostu chcę. Czyli ich jakby herbatę z miętą, czyli whisky marokańskie, inaczej nazwane, mogę pić do woli. Jutrzejszy plan jest taki, aby zwiedzić miasto Fes. Jest to sporej wielkości miasto i nie wiem, czy się sam tak ogarnę, stąd jakby właściciel tego pensjonatu chyba mi wcisnął przewodnika, który mówi po angielsku. Noc spędziłem w riadzie, czyli tradycyjnym, bogato zdobionym domu z dziedzińcem. Myślę, że to była dobra decyzja, która wynikła z przypadku. Dzięki temu doświadczyłem autentycznego, marokańskiego stylu życia, zanurzając się przy tym w pięknie zdobionych wnętrzach. Mogłem przy tym też cieszyć się z gościnności, jaką oferował mi właściciel. To znaczy, często wspominał, że moje szczęście jest jego szczęściem. Potem mówił, że traktuje mnie jak swojego syna. Ale jak przyszło do zapłaty, na przykład za zamówione jedzenie z ulicy, to jak się później okazało, płaciłem dwa razy więcej. Przewodnik, którego załatwił mi właściciel, okazał się być starszym gościem. Myślałem przez chwilę, że może jednak to będzie młoda przewodniczka, ale zwał jak zwał. W pierwszej kolejności udaliśmy się do Muzeum Rękodzieła Funduk al-Najarin, które słynie z różnorodnych wyrobów rzemieślniczych, w tym ceramiki, tkanin, wyrobów skórzanych i sztuki rzeźbionej w drewnie.
Holy mosque, you see, and you five.
Poszliśmy też do medresy El Atarin, czyli szkoły koranicznej, która została zbudowana początkiem czternastego wieku. W środku zdobiona jest pięknymi mozaikami, rzeźbionymi dekoracjami stiukowymi i drewnianymi. Na środku dziedzińca stoi fontanna, a nad salą modlitewną znajduje się bogato zdobione sklepienie z drewna cedrowego. Na górnych piętrach rozmieszczone są niewielkie pokoje, albo raczej klitki, w których mieszkali studenci. Muszę przyznać, że jeśli chodzi o sztukę islamską i zdobienia, jakie się tutaj pojawiają, to zrobiły one na mnie imponujące wrażenie. Kolejnym miejscem w Fez jest garbarnia, czyli miejsce, w którym pozyskuje się skórę do dalszej jej produkcji i obróbki. Miejsce dość ciekawe, bo możemy na żywo zobaczyć, jak wygląda ten proces i poczuć, przynajmniej ja mogę poczuć ten zapach, który nie do końca jest przyjemny. Tradycje garbarskie sięgają tu ósmego wieku. Z tarasów sąsiadujących sklepów można obserwować proces garbowania skór, który nie zmienił się tu przez wieki. Trudno w to uwierzyć, bo praca jest niewyobrażalnie ciężka, wręcz katorżnicza, a panujące w garbarni warunki, czyli upał i smród, są nieznośne. W pierwszym etapie skóry moczy się kilka dni w mieszaninie krowiego moczu, wapna palonego, wody i soli, a następnie w mieszance gołębich odchodów i wody. W trakcie namaczania garbarze ugniatają skóry nogami, aż staną się odpowiednio miękkie i elastyczne. Kolejne etapy to farbowanie wyłącznie naturalnymi barwnikami i suszenie w ostrym marokańskim słońcu. Z tak przygotowanych materiałów wytwarza się najróżniejsze wyroby, jak buty, torebki, plecaki czy odzież. Wizyta w, w tej garbarni jest za darmo, ale takim wymogiem jest to, aby coś z tutaj kupić, więc ja też przywiozę na pewno stąd jakąś pamiątkę, tylko muszę wybrać odpowiednią wielkością tak, aby zmieścić się na motocyklu, bo sam niewiele mam wolnego miejsca na pamiątki, ale myślę, że się jakoś zmieszczę. Tylko pytanie, co pośród tego wszystkiego tutaj wybrać. W Medinie można odkryć bogactwo przypraw, ziół, które kuszą aromatycznymi zapachami i barwnymi stoiskami, oferującymi gamę marokańskich smaków i tradycyjnych leczniczych roślin. Przez wąskie uliczki można podziwiać kolorowe piramidy przypraw, takich jak cynamon, gałka muszkatałowa, kurkuma, świeże zioła, w tym miętę, kolendrę, szałwię. Wspomnieć też należy o popularnym olejku arganowym i szafranie, najdroższej przyprawie świata. Mój przewodnik zabrał mnie też do restauracji, która była otwarta wyłącznie dla turystów. Miałem wrażenie, że ceny też tam były wyłącznie dla nich. Dla przykładu, za zwykłe jedzenie uliczne, czyli na przykład tadżin z mięsem wołowym, musiałem zapłacić w Fez około czterdzieści dirhamów. Mój właściciel w Riadzie skasował mnie za podobne sto dirhamów, a w takiej restauracji musiałem zapłacić sto pięćdziesiąt dirhamów. Byłem właśnie skorzystać z tradycyjnego rytuału pielęgnacyjnego zwanego hammam w takim marokańskim spa tutaj w Medinie w Fezie. Szczerze powiedziawszy, pierwszy raz z czegoś takiego korzystałem. Medina to jeden wielki labirynt, w którym łatwo się zgubić. Dlatego gdy ja chodziłem sam, a zdarzyło mi się dwa razy, to koniecznie musiałem mieć włączoną nawigację. Bez tego po chwili gubiłem się w wąskich uliczkach, skrzyżowaniach i tłumie ludzi. Wieczorem udałem się jeszcze na mały spacer, głównie w poszukiwaniu smaków lokalnych street foodów. Ciekawe było dla mnie to, że siedząc w restauracji mogłem obserwować nie tylko ludzi, turystów oraz te wszystkie dookoła kolory, jakie tam panowały, ale też patrzeć na warsztaty rzemieślnicze, które tak samo pracowały jak za dnia. To już koniec drugiego odcinka. Dzięki wielkie za obecność i pamiętajcie, jeśli nie subskrybujecie mojego kanału, to warto to zrobić. Korzyści, jakie z tego macie, to przede wszystkim jesteście na bieżąco z nowymi filmami, jakie pojawiają się na tym kanale oraz możecie w łatwy sposób odnaleźć pozostałe filmy z moich wypraw, jak na przykład ubiegłoroczna wyprawa do Gruzji, która w jakimś stopniu może Wam pokazać piękno tego kraju i może też zainspirować Was do wybrania się tam. Cześć, właśnie minąłem przełęcz Tizi Ou Zekri, która znajduje się na wysokości tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy metry nad poziomem morza. I póki co jest to pierwsza przełęcz, która robi na mnie wielkie wrażenie. Widoki są naprawdę piękne, droga jest no lekko dziurawa, ale Tigerem czy ogólnie motocyklem adventure'owym to nie jest żaden problem. Dodatkowo widziałem z tej przełęczy pustynię, więc jestem blisko swojego celu, czyli Sahary.